Hej, hej! Zapraszam Was na filmik o Andorze. Tak, o tym serialu, o którym pewnie nie słyszałeś. Okej, dobra, słyszałeś lub słyszałaś, bo to kanał o Star Wars, a ja produkuję całkiem sporo materiałów o tym serialu. I nie da się ukryć, że pewnie jeszcze sporo wyprodukuję, bo kilka odcinków tego sezonu zostało przed nami, a w niedalekiej przyszłości możemy spodziewać się i kolejnego sezonu. Od razu powiem, ten filmik to nie jest moja recenzja całości pierwszego sezonu, bo na taką przyjdzie czas, kiedy już ostatni odcinek trafi na nasze ekrany. Chodzi o to, że podobno statystyki Andora są słabe. Nie ukrywam, że fani Star Wars to jedno z najbardziej narzekających fandomów, jaki istnieje. Może to dlatego, że jest to też jedno z najstarszych fandomów jako takich, bo w zasadzie istnieje od ponad 40 lat, a w przypadku innych, no nie używało się słowa fandom. Może też dlatego, że jest to fandom niejednorodny pod względem tego, że jest jednocześnie zamknięty i otwarty. Co mam na myśli? Jeśli na stadionie, na którym jest, dajmy na to, 50 tysięcy ludzi, zapytamy, kto widział Star Wars i komu się podobały, pewnie znaczna większość podniesie ręce. Kiedy zapytamy, kto wie, kto to jest, nie wiem, dajmy na to Thrawn, rękę podniesie niewielki procent obecnych. No to kto jest fanem Star Wars? Pewnie zaraz większość widzów kanału, hardkorowych fanów, zakrzyknie, no jak to? Nazywa się fanem ten, a nie zna Thrawna? Nie znam odpowiedzi na to pytanie, kto jest bardziej fanem, komu tego prawa odmówić, a kogo nazwać uber fanem. Faktem jest, że dogodzić tak wielu grupom odbiorców muszą twórcy jakichkolwiek dzieł Star Wars i to przede wszystkim serialowych czy growych, bo książki i komiksy Star Wars zawsze były dość dużą niszą. Jak książka Star Wars sprzeda się w Stanach w nakładzie 50 tysięcy kopii, to jest to gigantyczny sukces. Jak serial zostanie obejrzany przez 50 tysięcy widzów, no to jest to porażka. To, co twórcy Star Wars jeszcze muszą wziąć pod uwagę, to to, że gusta zmieniają się z czasem. Pamiętam doskonale, jak prawdziwi, true fani uważali tam w 2008 czy 2009 roku Clone Wars za ten głupi serial, tą kreskówkę dla dzieci. I w sumie nie wiedziano, jak go traktować i czy uznawać jego wpływ na continuity, czy nie. A teraz Clone Wars jest uważane za jedno z ważniejszych dzieł obecnego kanonu Star Wars, na którym wychowało się wręcz nowe pokolenie fanów.
Podobnie było z prequelami. Początkowo nielubiane, teraz są wychwalane. A ósmy epizod Gwiezdnych Wojen, niszczony recenzjami, teraz jest wychwalany jako najlepszy z trylogii sequeli. Łaska fanów na pstrym koniu jeździ. I podobnie jest z serialami, czego przykładem jest najnowsze widowisko live action na Disney+, czyli Andor. Serial ten miał niełatwy start. Zaczął się od opóźnienia, co od razu wprowadziło konsternację. Dlaczego przesunięcie premiery? Czy naprawdę serial poprawiano do ostatniej chwili, co zazwyczaj rzadko kiedy jest dobrym znakiem, rozumiecie? Czy może serial obawiał się konkurencji ze strony seriali Amazona i HBO? Jeśli tak, to najwyraźniej nawalił ktoś odpowiedzialny za research, bo daty premier seriali konkurencji były znane wcześniej. Poza tym Andor wylądował właśnie w serialowym dość gorącym okresie. HBO zaczęło Ród Smoka, Amazon Władcę Pierścieni, sam Disney w podobnym czasie ruszył przecież z She-Hulk. No i jakiś czas temu pojawiło się trochę sprzecznych statystyk dotyczących Andora właśnie. Całość tak naprawdę rozchodzi się o to, że człowiek z firmy Parrot Analytics opublikował wykres, w którym pokazywał, że Andor na tle konkurencyjnych seriali z usług streamingowych radzi sobie słabo. Potem w kolejnym twicie już ten człowiek sam zdementował swoje słowa, stwierdzając, że źle zinterpretował dane. Nie wiem, mgliste to jest dość. Wiecie, jak człowiek z firmy analitycznej zajmujący się analizami opublikował coś, co było złą interpretacją danych. No już pomijam fakt, że sama nauka pomiaru oglądalności, zainteresowania i przede wszystkim tego, jak konkretne seriale przekładają się na wzrost liczby subskrybentów, jest dość problematyczna. Metodologia takich pomiarów jest zastanawiająca. Do tego jeszcze pracownia Nielsena opublikowała swoje badania i tam Andor jest wysoko, ale raczej nie można powiedzieć o nim, że to był hit. A Nielsen to jest uznana i znacznie starsza pracownia mierząca różne tam statystyki związane z oglądalnością telewizji, no i usług streamingowych też. Zostawiając jednak badania pomiarowe, sprawdziłem jeszcze Google Trends. Porównałem wyniki zapytań na świecie do Andora, dostawiłem jeszcze Obi-Wana, Book of Boba Fett i Mandalorian. No i w istocie Andor cieszy się chyba najgorszym zainteresowaniem, no ale też dramatu nie ma. Mandalorian w Google'ach cały czas jest wysoko, to pewnie przez Baby Yodę. Natomiast jest jeszcze inna kwestia. Moja własna obserwacja. Filmy omawiające Andora na moim kanale, czy zresztą na kanałach zachodnich, bo trochę poszperałem i poszukałem, mają mniej wyświetleń w ciągu pierwszych 24 godzin niż materiały poświęcone na przykład Kenobiemu. Andor jest serialem specyficznym, bardzo powolnym, bez Jedi i mieczy świetlnych i raczej skierowanym do nieco starszych widzów. No nie ma tam sweetaśnego Baby Yody, którego każdy chce mieć jako przytulankę. Nawiązując do tego, co powiedziałem na początku o fanach Star Wars, Andor jest skierowany do bardziej hardkorowych fanów Gwiezdnych Wojen, do znacznie bardziej hardkorowych niż Rogue One, choć operuje zbliżoną stylistyką. Niemniej może dlatego właśnie całość przygód Cassiana ma zamknąć się w 2 sezonach, a nie w kilku. Gdzieś chyba słyszałem, że miało być ich początkowo 5, tak jak pierwotnie planowano. Statystyki oglądalności nie są złe, oczywiście, ale ewidentnie widzowie bardziej czekają na kolejny sezon Mandalorianina i powrót Baby Yody, Grogu znaczy. Dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, jak waszym zdaniem kształtuje się popularność Andora. Dajcie łapkę w górę, no albo w dół, ale wolałbym w górę. I koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Pa, pa!